Dlaczego spryskiwacz szyby nie działa? Rozwiązanie. Jeśli spryskiwacz szyby całkiem przestał działać lub płyn jest rozpylany słabo albo w niewłaściwym kierunku, należy jak najszybciej naprawić tę usterkę. W wielu krajach posiadanie sprawnego układu spryskiwaczy jest wymagane przez prawo, ponieważ czysta szyba ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa. Jak działa układ spryskiwaczy szyby? Układ spryskiwaczy szyby obejmuje kilka podstawowych elementów: zbiornik płynu do spryskiwaczy, pompkę elektryczną, przewody i dysze. Płyn do spryskiwaczy wlewa się do zbiornika przez szyjkę wlewu pod maską. Po przyciśnięciu przełącznika zespolonego zasilana jest pompka znajdująca się w zbiorniku. Pompka wytwarza ciśnienie w przewodach, a płyn dociera do dysz umieszczonych na masce skierowanych w stronę przedniej szyby. Dysze rozpylają płyn w celu równomiernego zwilżenia szyby. Płyn i brud są usuwane z przedniej szyby za pomocą wycieraczek, które są przymocowane do mechanizmu wycieraczek i posiadają własny silniczek. W pojazdach z bogatszą wersją wyposażenia czujnik deszczu może automatycznie aktywować układ wycieraczek przedniej szyby po wykryciu opadów. Możliwe przyczyny awarii spryskiwaczy szyby i diagnostyka. Brak płynu w zbiorniku. Jeśli układ spryskiwaczy nie działa, pierwszą rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie poziomu płynu do spryskiwaczy. Ważne! Nie pozwól, aby pompka pracowała bez płynu w zbiorniku, ponieważ może to spowodować jej przegrzanie i awarię. Otwórz maskę i upewnij się, że w zbiorniku jest wystarczająca ilość płynu. W razie potrzeby uzupełnij płyn do spryskiwaczy odpowiedni do pory roku.
Cały świat części samochodowych w Twojej kieszeni. Pobierz aplikację AUTODOC.
Awaria pompki spryskiwaczy. Aby sprawdzić, czy pompka działa prawidłowo, naciśnij przełącznik spryskiwaczy i nasłuchuj pracy pompki. Jeśli pompka nie wydaje żadnych dźwięków, sprawdź bezpiecznik odpowiedzialny za działanie spryskiwaczy. Jego lokalizacja jest podana w instrukcji obsługi samochodu. Jeśli bezpiecznik jest sprawny, sprawdź napięcie na stykach pompki. W tym celu podłącz multimetr w trybie napięcia stałego D C do styków pompki i włącz spryskiwacze za pomocą przełącznika zespolonego. Jeśli występuje napięcie, ale pompka nie działa, trzeba ją wymienić.
Brak napięcia oznacza usterkę w instalacji elektrycznej pojazdu. Nieszczelności w układzie. Problem jest często spowodowany wyciekiem płynu do spryskiwaczy. Jest to skutek pęknięcia zbiornika lub nieszczelnych połączeń przewodów. Sprawdź komorę silnika i obszar pod samochodem. Mokre plamy wskazują na wyciek. Sprawdź połączenia przewodów. Powinny być szczelnie przymocowane. Słabym punktem układu jest plastikowy rozdzielacz przymocowany do wewnętrznej strony maski i prowadzący do dysz. Może on ulec uszkodzeniu z powodu niskich temperatur lub częstego otwierania, zamykania maski. W przypadku wykrycia uszkodzenia trzeba wymienić rozdzielacz. Zatkane przewody lub dysze. Z biegiem czasu zanieczyszczenia mogą gromadzić się w układzie i blokować przepływ płynu. Aby zdiagnozować usterkę, odłącz przewody od dysz i sprawdź, czy wypływa płyn. Jeśli płyn nie wypływa, przewody są zatkane. Zdejmij przewody i wyczyść je. Jeśli płyn wypływa, ale nie rozpyla się, dysze są zatkane. Wyczyść je za pomocą igły lub sprężonego powietrza. Zwróć uwagę, niektóre dysze są samoregulujące, ale większość wymaga ręcznej regulacji. Jeśli strumień spryskiwacza wystrzeliwuje ponad przednią szybę, włóż igłę do dyszy i ostrożnie wyreguluj jej kąt. Postępując zgodnie z naszymi zaleceniami, będziesz w stanie samodzielnie znaleźć przyczynę usterki i przywrócić poprawne działanie układu. Bezpieczeństwo na drodze zaczyna się od dobrej widoczności.